W tym filmiku prezentuję kolejny instrument dostępny razem z pełną wersją programu M P C, a mianowicie Mellotron. Co to jest za rarytas? Na dole już się wyświetla okienko ustawień i możemy je sobie tutaj obejrzeć. Możemy oczywiście też wyświetlić to samo okno, klikając tutaj i widzimy, że w okienku ustawień wyświetlanym tutaj odręb-, osobno mamy dokładnie ten sam widoczek. Natomiast jeżeli przejdziemy sobie do okienka Program Edit za pomocą kliknięcia tutaj w ikonkę lub wciskając na klawiaturze kombinację klawiszy kontrol trzy, to będzie można korzystać z pokręteł na klawiaturce Akai M P K Mini, jeżeli ktoś taką posiada, albo na innej klawiaturce, do ustawiania niektórych tutaj parametrów. Zamiast najeżdżać tutaj myszką i, i ustawiać jakiś parametr, to można to samo zrobić, kręcąc sobie pokrętełkiem. Jeżeli ktoś ma tylko osiem pokręteł w klawiaturze M P K Mini, to może sobie skonstruować nowy program tak, żeby mieć dwa banki albo i więcej. Natomiast w tym wypadku widać, że przydają się tylko dwa banki po osiem pokręteł. No nic, przejdźmy do instrumentu. Co to jest? Są różne instrumenty, jedne są mniej, drugie bardziej skomplikowane, natomiast Mellotron należy do tych mniej skomplikowanych. Tytułem wstępu. To jest elektroniczny instrument grający pochodzący z czasów jeszcze z epoki przedsyntezatorowej. Yy, co to oznacza? Otóż jest to tak naprawdę pierwszy współczesny sampler, który pochodzi jeszcze z epoki analogowej. Współczesne samplery mają wgraną do pamięci sampelek, czyli próbkę, która następnie jest odtwarzana lub elektronicznie przetwarzana. A jak można coś takiego zrobić, jeżeli nie ma się do dyspozycji pamięci cyfrowej? Otóż zastosowano technikę analogową, mianowicie sampelek nagrany był na zwykłej taśmie magnetofonowej, a raczej na wielu taśmach i granie na takim instrumencie polegało na tym, że po naciśnięciu klawisza głowica była zbliżana do przesuwającej się taśmy i wówczas można było usłyszeć to, co na tej taśmie było nagrane. No to posłuchajmy może, tylko ustawmy tutaj jakiś niezmieniony jeszcze przeze mnie dźwięk, na przykład, który nie został zmieniony w trakcie przygotowań tutaj do filmiku. Posłuchajmy.
Widzimy tutaj pokrętło ustawione jest na jakiś instrument smyczkowy. I tak to mniej więcej brzmi. Oczywiście mamy tutaj do dyspozycji troszeczkę pokrętełek. Jeżeli ktoś ma życzenie, może sobie tutaj pokręcić. No, popróbujmy. Jak widać, pokrętło cut-off bardzo mocno wpływa tutaj na dźwięk. Pokrętło atak wpływa na to, jak szybko dźwięk pojawi się od momentu naciśnięcia klawisza. Release, jak długo dźwięk będzie brzmiał jeszcze po zwolnieniu klawisza na klawiaturze. Jak widać, czym, dłuż, czym wyższy ten parametr, zresztą podawany w sekundach, tym dłużej ten dźwięk jeszcze wybrzmiewa. Jest tutaj troszeczkę ustawiania, może wyłączmy. Natomiast nie ma tutaj zbyt wielu opcji i w porównaniu na przykład z instrumentem hybrid ten instrument jest dosyć ubogi. Cała siła jego polega na subtelnościach brzmień, a nie na ich różnorodności. Zajrzyjmy może w poszczególne programy i posłuchajmy, jak to brzmi. Ten wspaniały szum starej płyty. Sama nazwa presetu już wskazuje na to, czego można by się spodziewać. Przejrzyjmy jeszcze jakiś inny program.
Zobaczmy może jeszcze jeden instrument z tej grupy. I mniej więcej generalnie to by było na tyle. Myślę, że w ten sposób już pokazałem, co mniej więcej ten instrument potrafi. Nie sprawdzałem, ile ten instrument kosztuje samodzielnie przy nabyciu na stronie producenta, na stronie A I R. Natomiast wydaje mi się, że nie jest to coś super na tyle, żeby w dzisiejszych czasach jakoś specjalnie się na to rzucać i żeby ten instrument, żeby możliwość posiadania tego instrumentu przesądzała o tym, żeby na przykład zdecydować się na kupno kontrolera, z którym jest tutaj pełna wersja programu. Także ja bym potraktował to raczej jako swego rodzaju miły dodatek, natomiast nie ukrywam, że ja osobiście niezbyt widzę tutaj zastosowanie tego instrumentu w moich kompozycjach. Niespecjalnie mnie to inspiruje.
Dodam jeszcze, że ten instrument, kiedy się pojawił, był swego rodzaju rewolucją tego typu brzmienia i były wykorzystywane w początkowym okresie istnienia rocka progresywnego. W Polsce ten instrument miał i wykorzystywał w swoich brzmieniach na przykład Czesław Niemen.